Witam Państwa, ja nazywam się Jakub Banasiak, jestem inżynierem systemowym w firmie Ruckus Wireless i wspólnie tutaj z kolegami z Orange, Jankiem Kienigiem i Arturem Radomskim, chcielibyśmy dzisiaj Państwu opowiedzieć o usłudze Orange Hotspot 2.0, czyli opowiedzieć o tym, w jaki sposób sieć Wi-Fi może być tak łatwa i bezpieczna w użyciu, jak jest sieć komórkowa. Dzisiejsza agenda naszego spotkania to omówienie operatorskiego Wi-Fi, jak on do tej pory wyglądał, jakie niósł ze sobą problemy, jakie były metody uwierzytelniania w tym operatorskim Wi-Fi. Następnie porozmawiamy chwilkę bardzo, bardzo zgrubnie o samym standardzie Hotspot 2.0, a następnie przedstawimy nasz trial w usługi Hotspot 2.0 wspólnie z Orange'em, który został wykonany w Łazienkach Królewskich. Na końcu będą Państwo mieli możliwość skorzystania. Dla Państwa uruchomiliśmy tutaj określone sieci i podłączając się do tej sieci albo korzystając z telefonu, tylko włączając określony telefon, będą Państwo mogli skorzystać z usługi Hotspot 2.0.
Nie wiem, czy Państwo... Halo, słuchać mnie? Nie wiem, czy Państwo zdają sobie sprawę, ale operatorzy komórkowi, tacy jak T-Mobile Plus i Orange, swego czasu zbudowali w sumie kilkaset punktów dostępowych Wi-Fi. Wszystko miało miejsce w 2003 roku, kiedy transmisja mobilna danych opierała się głównie na GPRS-ie, dopiero wchodził Edge, a 3G były dopiero gdzieś tam majaczył w przyszłości. I wtedy operatorzy zdecydowali się, żeby przyzwyczaić już użytkownika do takiej sytuacji, że transmisja danych radiowa no, może mieć taką prędkość, że użytkownik będzie mógł ją używać i mieć z tego jakiś komfort. W związku z tym wtedy w centrach konferencyjnych, na lotnisku, w hotelach powstały punkty dostępowe Wi-Fi, z tym, że oczywiście to był taki jakby jednorazowy projekt. Usługa była skrojona, powiedzmy tak, na zasadzie niekoniecznie tak, żeby dla użytkownika było to wygodne. Obecnie cena korzystania z tych hotspotów jest na tyle wysoka, że nie jest konkurencyjna. Poza tym samo korzystanie nie jest wygodne, dlatego bo trzeba albo kupować zdrapkę, albo wysyłać SMS-y na numer premium, albo dzwonić pod jakiś numer, gdzie się dostaje hasło do sieci dostępowej, w związku z czym te punkty właściwie umierają. Natomiast my zaprezentowaliśmy coś, żeby te punkty znowu odżyły.
Teraz parę słów o uwierzytelnieniu w operatorskim Wi-Fi. Tak naprawdę, po co to tak naprawdę uwierzytelniać użytkownika Wi-Fi? No, z punktu widzenia operatora musimy to robić chociażby po to, żeby móc użytkownika jakoś zidentyfikować i żeby wiedzieć, że jaka to jest osoba, na przykład na wypadek, gdyby robił coś w tym Wi-Fi nielegalnego. Więc takim tradycyjnym sposobem uwierzytelnienia jest Captive Portal. Jest to portal, na który użytkownik jest przekierowywany w momencie podłączenia do sieci Wi-Fi. I na tym portalu użytkownik może podać albo jakiś tam kod ze zdrapki, albo użytkownika hasło, albo jeszcze coś, albo po prostu może zaakceptować regulamin. No, dzisiaj nie jest to zbyt wygodne rozwiązanie, no bo na telefonie, na smartfonie się dosyć słabo wpisuje kody, hasła i tak dalej. Jest to poza tym jest to potencjalnie niebezpieczne. No, taka sieć jest nieszyfrowana, a poza tym istnieje ryzyko, że ktoś się podszyje pod ten nasz Captive Portal. Alternatywą jest wykorzystanie mechanizmów WPA albo WPA2 Enterprise. Nie jest to nic nowego, to są metody wykorzystywane już od dawna w korporacyjnym Wi-Fi. Jedną z metod jest uwierzytelnienie za pomocą użytkownika i hasła, tak, na przykład IPTLS. Jedną z metod jest uwierzytelnienie za pomocą certyfikatu, no, to jest, przykładem może być tutaj IP TLS, ale jak jest się operatorem mobilnym, no to mamy tutaj kolejną bardzo ciekawą możliwość. Mianowicie możemy uwierzytelniać użytkownika za pomocą jego karty SIM z wykorzystaniem mechanizmów analogicznych do uwierzytelnienia w sieci mobilnej. Tutaj na tym schemacie mamy przykład, jak może wyglądać takie uwierzytelnienie. W tym przypadku widzimy, że Access Point rozmawia z Radiusem i to jest typowe dla WPA2 Enterprise, jednak Radius rozmawia z HLR-em. I to właśnie wskazuje na to, że wykorzystujemy credentiale z karty SIM. Wsparcie dla tej metody uwierzytelnienia już jest w tym momencie całkiem, całkiem powszechne. Android od wersji 4.1.2 wspiera, przynajmniej większość modeli. Wspiera Symbian, wspiera BlackBerry, wspiera iPhone oraz iPad. Przy czym na tych urządzeniach aktywuje się to za pomocą załadowania profilu, ale jest też możliwość aktywacji tego mechanizmu over the air, co jest potencjalnie no, daje bardzo duże możliwości. Jednak jeżeli IPSIM bądź inna metoda typu IPAK, IP, AKPRIM załatwi nam to bezpieczne i względnie wygodne uwierzytelnienie w hotspocie, ciągle pozostaje ten problem wyboru właściwego hotspota. No i tutaj z rozwiązaniem tego problemu przychodzi nam Hotspot 2.0. I głos oddaję Kubie.
Cofnijmy się na chwilę do czasów, czyli albo zostańmy w czasach obecnych, nawet tak bym powiedział, w jaki sposób wygląda podłączenie się do publicznej sieci Wi-Fi. Podłączenie, które byśmy mogli powiedzieć, że to jest utrudnione korzystanie z sieci Wi-Fi. A mianowicie użytkownik, który chce się podłączyć do publicznego hotspota, w tym momencie uruchamia telefon, musi wejść w ustawienia, bądź tablet, musi wejść w ustawienia, tam wyświetla mu się lista dostępnych sieci. Ta lista dostępnych sieci może być w dzisiejszych czasach bardzo, bardzo długa. On nic nie wie tak naprawdę o tych sieciach. Wie tylko, że to są sieci, niektóre są otwarte, niektóre są zabezpieczone. Tak naprawdę nie wie nic, co te sieci oferują. Nie wie, czy tam jest wyjście do internetu, jakie jest przepustowość za tym internetem, dostępu do internetu. Tak naprawdę również, co jest chyba najgorszą sprawą rozwiązań publicznego dostępu do internetu, jest to, że te sieci są otwarte. W żaden sposób one nie są zaufane, czyli tak naprawdę ktoś może podłożyć access pointa, wykreować na nim swoje SSID i my nieświadomie podłączymy się do tej sieci SSID, myśląc, że to SSID jest nasze i przekażemy jakieś określone credentiale do tej sieci w następnych krokach. Czyli jak widzimy, ten proces jest nie tylko już utrudniony na wstępie, ale także bardzo niebezpieczny. Kiedy użytkownik już zdecyduje się, na którą sieć wybrać, na wstępie musi kliknąć, wybrać tą sieć, do której chce się podłączyć. Nadal nie wiem, czy ja z tej sieci mam wyjście do internetu, czy ta jest sieć płatna, bądź ma jakieś inne obostrzenia, na przykład bardzo wolną prędkość. Co się dzieje w następnym kroku? W zależności od klienta i w zależności od tego, czy jest jakiś sposób autentykacji, niektóre urządzenia klienta otwierają przeglądarkę automatycznie przekierowując na Captive Portal, niektóre zostają w tym trybie bardziej bądź mniej niezidentyfikowanym. Mówiąc, tak naprawdę użytkownik, który w tym momencie wybrałby jakąś sieć, pojawi mu się na przykład ptaszek przy tej sieci i chciałby przejść do przeglądania poczty, tak naprawdę czuje się trochę zagubiony, bo możliwe, że ta sieć wcale jeszcze nie będzie miała dostępu do internetu, że ten użytkownik wcale nie będzie miał jeszcze dostępu do internetu, bo jeszcze nie doszedł do samego procesu autentykacji, dopiero przeszedł proces asocjacji. W następnym kroku często pojawia się Captive Portal. To może być Captive Portal oparty o user i password, to może być Captive Portal oparty o dwustopniową autentykację w oparciu o SMS kody. To może być również autentykacja w oparciu o zamelduj w Facebooku. Żadna z tych metod nie mówi nam o tym, nie mówi nam o tym, co jest dalej za siecią, czy ja mam wyjście do internetu, z jaką prędkością, I tak naprawdę może być bardzo utrudnione, ponieważ ten Captive Portal może być również w jakimś dziwnym języku, którego nie znamy. Wpisujemy tam po prostu pewne nasze credentiale, a tak naprawdę nie wiemy, możemy nie rozumieć pewnych stron, jeżeli one nie zostały przez operatora hotspotu przetłumaczone. W momencie, jak już się zautentykowałem na stronie Captive Portala, dopiero jestem podłączony do sieci Wi-Fi. Co może mnie spotkać? Okazuje się, że moja sieć działa za wolno. Po prostu ten hotspot ma ustawione ograniczenia na przykład na 128 kilobitów. Następnie, co jest jeszcze gorsze w tym wszystkich, w tym całym procesie dostępu do publicznych sieci, do publicznego hotspotu starego typu, jest to, że jeżeli nie mamy specjalnego wsparcia po stronie infrastruktury, czy kontrolera, APK, czy czegokolwiek, jeżeli nasz smartfon przejdzie w tryb uśpienia, ten proces musimy powtórzyć jeszcze raz i jeszcze raz. Również jeżeli w tym procesie od 1 do 6 w pewnym momencie zrobimy jakieś błędy, znów musimy powtórzyć ten proces od początku. To właśnie, ten user experience, to w jaki sposób ten użytkownik podłącza się do sieci, był wskazany jako główna bolączka i główny problem, główna niepopularność tych usług publicznego dostępu do internetu w wersji poprzedniej. Hotspot 2.0 ma to wszystko poprawić. Ma spowodować, że podłączenie do sieci Wi-Fi będzie tak łatwe i tak samo bezpieczne, jak to jest w chwili obecnej w sieciach komórkowych. Jak więc to będzie wyglądać? Tak dokładnie jak znamy to z sieci komórkowych. Punkty 1 i 3 to jest, co widzi użytkownik. Użytkownik pojawia się w jakimś miejscu, na przykład w centrum handlowym. Wystarczy, że włącza telefon, nic nie musi robić, nie musi wchodzić w ustawienia i tak dalej i automatycznie jest w trybie online, jest podłączony. Co się dzieje między? W tym czasie trwa automatyczny proces rozpoznawania możliwości access pointa i oferowanych usług przez tego access pointa pomiędzy klientem a access pointem. A mianowicie urządzenie automatycznie skanuje pobliskie AP. Nasz klient skanuje wszystkie AP. Następnie rozpoznaje możliwości każdego z tych access pointów. Urządzenie następnie wybiera AP za pomocą polityk, które ma wdrożone, które ma zaimplementowane na sobie, do którego APK chce się podłączyć. A następnie jest przeprowadzony proces podłączania, asocjacji i autentykacji z wykorzystaniem 802.11, 802.1x i jednej z metod IP.
Czyli widzimy, że tak naprawdę dopiero w tym kroku zachodzi podłączenie i autentykacja użytkownika. Tak naprawdę wcześniejsze kroki są nazywane krokami preasocjacji. I poznanie możliwości access pointa odbywa się bez konieczności podłączenia do niego. Co więc zmienia Hotspot 2.0? Hotspot 2.0 zmniejsza znaczenie SSID. Już nie SSID, do którego się podłączam, jest wyznacznikiem tego, czy ja chcę się podłączyć, czy nie. A raczej protokół 802.11u, który pozwala nam określić, pozwala dowiedzieć się, jakie możliwości oferuje ten access point, z kim ma podpisane ewentualnie umowy roamingowe. Starszy hotspot nie oferował żadnej autentykacji, żadnego bezpieczeństwa. Jedyne bezpieczeństwo, jakie użytkownik mógł sobie zapewnić, to samodzielne stworzenie profilu VPN-owego na wyższych warstwach. W Hotspot 2.0 otrzymujemy uwierzytelnianie z 802.1x i szyfrowaniem AES-em. Co więcej, ponieważ wykorzystujemy 802.1x, następuje dwustronna autentykacja. Obie strony się autentykują między sobą. Już nie podłączam się do jakiegoś podstawionego access pointa, do podstawionego SSID. Podłączam się do tego, do którego mam zaufanie. Co więcej, w starszych wersjach, tak jak powiedziałem, mogliśmy mieć Captive Portal, mogliśmy mieć zdrapki, kody, mogliśmy się autentykować przez Facebooka. W żaden sposób proces podłączania się do publicznego hotspota nie był ustandaryzowany. W Hotspot 2.0 następuje ta standaryzacja. Użytkownik nie musi o tym wiedzieć, w jaki sposób to się odbywa. Dzieje się to wszystko automatycznie. Jak więc z 10 tysięcy metrów wygląda taka autentykacja, jak działa Hotspot 2.0? Należy wspomnieć na tym etapie, że zarówno urządzenie klienta i access point muszą wspierać Hotspot 2.0, protokół 802.11u. Taki access point rozsyła informację o tym, że wspiera Hotspot 2.0. Urządzenie, słysząc takie ramki, za pomocą protokołu ANQP, Access Network Query Protocol, dowiaduje się o możliwościach danego access pointa. To jest ta, proszę pamiętać, to jest cały czas przeprowadzane przed asocjacją i autentykacją. To są cały czas kroki, które odbywają się przed asocjacją i autentykacją. Za pomocą tego protokołu ANQP urządzenie dowiaduje się, jakie oferuje ten access point możliwości, czy warto się do niego podłączyć. I następnie te wszystkie informacje zgromadzone porównuje z politykami, które ma na sobie zaimplementowane i decyduje się, dobra, podłączam się. I podłączę się po prostu już zgodnie do tej pory w taki sam sposób, jak to się odbywało, czyli do określonego BSSID.
Co jest takiego ważnego w protokole Hotspot 2.0? W protokole Hotspot 2.0? Właśnie ten protokół 802.11u, który jest protokołem preasocjacji. Do tej pory użytkownik, podłączając się do sieci Wi-Fi, tak naprawdę znał tylko SSID i ewentualnie jakie są związane z tym SSID usługi bezpieczeństwa. 802.11u daje nam o wiele więcej możliwości. To już klient w momencie preasocjacji, jeszcze nie podłączania się do access pointa, może wiedzieć, czy ta sieć jest płatna, czy bezpłatna, jaki jest backhaul od tego access pointa, czy jakie jest obciążenie. I najważniejsze, z jakimi partnerami roamingowymi ten access point ma podpisane, ten operator hotspota ma podpisywane umowy, po to, abym ja mógł, podłączając się do tego hotspota, być zautentykowany w sieci mojego domowego operatora. Tak pokrótce przedstawia się działanie Hotspot 2.0. On automatyzuje cały proces podłączenia się do sieci i przenosi te doświadczenie, które mieliśmy w sieciach komórkowych, na sieci Wi-Fi. Co dalej? Co dalej z protokołem Hotspot 2.0? Musi być szersze wsparcie na urządzeniach klienta. Tak jak wspomniałem, urządzenia klienta jest tylko kilka certyfikowanych wciąż urządzeń Hotspot 2.0, czy inaczej zwanych przez Wi-Fi Alliance Passpoint do obsługi tej usługi. Jest również pierwsza instalacja w Polsce dla klientów komercyjnych. Orange uruchomił instalację w Łazienkach oraz wspólnie z Emitelem na dworcu w Katowicach. Pojawia się następny release, nachodzi następny release Hotspotu 2.0, release 2. Za pomocą tego release'u operator będzie mógł narzucać polityki dostępowe na urządzenie klienta. To już nie klient będzie decydował, jakby urządzenie klienta za pomocą własnych algorytmów, ale za pomocą polityk narzuconych przez operatora. I tak jak było to widoczne na Mobile World Congress w tym roku, szanse biznesowe, główny rozwój tej technologii spodziewany jest w drugiej części 2014 roku.
Okej, dobra, to jeszcze parę słów odnośnie triala Wi-Fi Offloadu czy hotspotu 2.0 w Orange'u. Właśnie w ramach odświeżenia tematu Wi-Fi Orange przeprowadza w tym momencie triale hotspotów, no nazwijmy je hotspotami nowej generacji. Akurat do triala EAP-SIM-a i hotspota 2.0 wykorzystujemy starą platformę, starą hotspotową platformę, która została odświeżona o nowe funkcjonalności. W dostępie są to przede wszystkim access pointy Wi-Fi Ruckusa, chociaż inne też tam gdzieś mamy.
Jeżeli chodzi o dostępne usługi, to podstawową usługą jest Captive Portal, który został odnowiony i uproszczony. W tym momencie już nie trzeba mieć ze sobą umowy na Neostradę, żeby zalogować się do Wi-Fi, tylko wystarczy po prostu podać numer telefonu. I jest to usługa dostępna dla wszystkich użytkowników, nie tylko orange'owych, przynajmniej na chwilę obecną. Ale tak naprawdę tutaj klub programu to jest to drugie SSID, Orange Mobile, gdzie jest zrobione uwierzytelnienie ePSIM-owe i jest dorobione jeszcze do tego Hotspot 2.0 i według naszej wiedzy jest to pierwsze takie rozwiązanie tego typu dostępne dla komercyjnych klientów w Polsce, a tak naprawdę jeżeli mówimy o Hotspocie 2.0, to pewnie i w Europie. Jeżeli chodzi o lokalizację, to
Instalacje dostępne dla klientów są w dwóch miejscach, są w Łazienkach Królewskich w Warszawie i na dworcu kolejowym w Katowicach. Są to instalacje zrealizowane, jest to instalacja zrealizowana wspólnie z Emitelem. Może powiedziałbym Państwu więcej na ich temat, natomiast czas nam się kończy, a chcielibyśmy, żeby ci, co mają, żebyście Państwo mogli też przetestować i właśnie podłączyć się do sieci Wi-Fi przy pomocy Hotspota 2.0, ci, co mają takie telefony, lub przy pomocy ePSIM-a. Zapraszam do Łazienek, okolice Pałacu na Wyspie, Stara Pomarańczarnia, Pomnik Chopina.
jeżeli mamy jeszcze chwilę czasu, to może byśmy przynajmniej zaczęli demo, możemy je kontynuować na korytarzu. Kto tutaj na sali ma telefon z kartą Orange'a? Bo jest, o, widzę, że nie, dobra, jakieś ręce są. Czyli rozumiem, że skorzystali panowie z ePSIM-a, tak? Jeżeli w przypadku iPhone'a Captive Portal jest dostępny dla wszystkich, ale to nie jest jakaś specjalnie innowacyjna usługa, więc może nie będę się na niej jakoś dłużej tutaj koncentrował. Jeżeli chodzi o iPhone'a, żeby skorzystać z ePSIM-a, trzeba zainstalować profil. Profil można pobrać tak samo przez Captive Portal. Logika na Captive Portalu, jeżeli podany numer jest orange'owy oraz przeglądarka się przedstawi jako przeglądarka iPhone'owa, w tym momencie zamiast wysyłać SMS-em klucz do Wi-Fi, zaproponuję pobranie profilu konfiguracyjnego. Jest to, nie wiem, czy to jest takie bardzo widoczne, bo podejrzewam, że to jest trochę problem z tą stroną, że link jest schowany, link jest tutaj. W przypadku Androida no, trzeba to wyklikać z palca, po prostu zmienić metodę uwierzytelniania z domyślnej na metodę SIM. Orange Mobile dla ePSIM-a, a jest z Captive Portalem.
Orange otwarta jest, to jest otwarta dla reszty.
Tak. No i właśnie, właśnie ostatni punkt, jeżeli się w tym momencie tak naprawdę, przynajmniej z tych telefonów, które mieliśmy w rękach, tylko Samsung Galaxy S4 wspiera Hotspot 2.0 oraz iPhone, ale o iPhone'ie na razie nie mówimy, bo tam to też wymaga profilu.
Zaraz to.
Na S4 da się to wyklikać z palca, po prostu trzeba przełączyć, trzeba włączyć tą funkcję i wtedy Telefon powinien się sam znaleźć odpowiedni SSID i sam połączyć się do sieci. I się pojawia tam w tym górnym pasku taka nowa ikonka, taka ikonka Wi-Fi z R. No i to chyba koniec. Czy mamy czas na pytania? Czy są jakieś pytania?
Jaką Państwo przewidujecie ilość punktów hotspotowych w kraju?
Na razie to jest bardzo trudne do przewidzenia.
Ale to jest, będzie budowane GPRS-ów, czy
Nie, inaczej. Na razie mówimy tutaj o trialach. Generalnie, żeby rozpoznać technologię, nie mówimy o masowym rolloucie, bo na to jest jeszcze za wcześnie. Oczywiście istnieje taka możliwość, ale w tym momencie.
nie chcecie pójść drogą przecież telekomu, który tam powiedzmy uzbroił całą Anglię i w ten sposób dał alternatywę jako
To znaczy, jest to jedna z możliwości, ale w tym momencie jest za wcześnie, żeby o tym mówić. Na razie rozpoznajemy technologię. No, taka, powiedzmy, masowa budowa hotspotów Wi-Fi, no jest to droga zabawa i na razie ciężko, generalnie uzasadnienie biznesowe nie jest takie tutaj jasne.
podejście biznesowe jest takie, że to zamiast LTE, czy to jest
Nie, na pewno nie zamiast LTE. Raczej jeżeli już, to raczej jako uzupełnienie LTE. Tutaj w tym momencie już raczej jesteśmy wewnętrznie zgodni, że Wi-Fi nam nie zastąpi LTE, to będzie uzupełnienie. W momencie, kiedy warstwa LTE się zacznie zapychać, Wi-Fi może być, tak, Wi-Fi może być obciążenie, ale to na pewno nie będzie taka alternatywa, że budujemy Wi-Fi zamiast LTE, bo tak się nie da.
żeby odciążyć.